Przy okazji naszego weekendowego pobytu na kempingu w Lyngdal pokażemy Wam dzisiaj dokładnie nasz nowy nabytek, czyli jak my to nazywamy, nasz e, przedsionek, namiot weekendowy z dmuchanymi stelażami, który rozkłada się wręcz ekspresowo. Firma Kampa, angielska firma. I zaraz pokażę Wam części składowe. Namiot. Tutaj właściwie więcej nic nie trzeba pokazywać. Za chwilkę zobaczycie sami. Do tego była dołączona pompka. Oczywiście są śledzie, szpilki. Podłogę mieliśmy wcześniej. Także zabieramy się za rozkładanie namiociku. Naprawdę będzie to trwało dosłownie chwilę.
Ok. Eee, przedsionek mamy rozłożony. Prezentuje się on w ten sposób. Przyznam szczerze, że caluśkie takie do końca od A do Z. Eee, rozłożenie trwało godzinkę. Eee, wiadomo, że powinno to nam zająć dużo mniej czasu, ale męczyliśmy się tutaj tu oto tymi śledziami i szpilkami. Podłoże jest fatalne, kamieniste, w wielu miejscach nawet nie można w ogóle wbić ani na kawałek. Więc to nam zajęło miejsce. Samo postawienie namiotu dosłownie parę minut. Nadmuchanie tego, tych stelaży, no śledzie nas w tym momencie pokonały. I teraz tak, wszystkie tutaj te miejsca, o tu, można sobie to porozpinać. Wtedy mamy taką jakby markizę. O. Jeśli jest bardzo gorąco, nie ma wiatru, nie leje, to można sobie to wszystko porozpinać i mieć taką właśnie oto markizę. Na razie tam jeszcze się jakby nie udało tego zrobić, nie było okazji. Pogoda kiepska. My sobie zrobiliśmy drzwi tutaj. O, nasz wielki przedsionek prezentuje. Tutaj dmuchane te elementy są. O, jakie twarde. No i na taki weekend uważam, że to jest absolutnie wystarczający, więc niepotrzeb-, większy niepotrzebny. Stół może troszeczkę mógłby być mniejszy, ale okej. Na trzy osoby dzisiaj wędruj, jesteśmy w drodze w cztery plus Roxy. No, mam nadzieję, że ten przedsionek naprawdę nam się sprawdzi. Będziemy go wielokrotnie używać. Jeszcze raz tutaj najadę na markę. Proszę bardzo. Tak się prezentuje przedsionek Kampa. Niesamowicie prosty w rozłożeniu.